Dzień dobry, nazywam się Anna Bielak, od 15 lat prowadzę zajęcia na naszej uczelni, a od prawie 18 lat zajmuję się taką dziedziną w praktyce jak pozyskiwanie funduszy zewnętrznych na realizację różnego rodzaju projektów i zarządzanie tymi projektami. Na naszej uczelni prowadzę zajęcia z przedmiotu Zarządzanie projektami współpracy transgranicznej. Współpraca transgraniczna dla Lubelszczyzny, dla naszych sąsiadów z Ukrainy i Białorusi jest ogromnie ważna. Na współpracę, na przedsięwzięcia realizowane w ramach tej współpracy można pozyskać środki zewnętrzne. Dzięki tym środkom udało się zakupić nowoczesny sprzęt dla szpitali, wyposażamy uczelnię w nowoczesną infrastrukturę, budujemy szlaki turystyczne, pomagamy różnego rodzaju instytucjom. Od lat prowadzę również przedmiot Zarządzanie projektami współpracy transgranicznej. Na zajęciach ze studentami wymyślamy przeróżne pomysły na projekty. Uczymy się, jak pozyskać środki, jak rozliczyć, jak zarządzać takim projektem. Kochani, zapraszam Was do studiowania na kierunku Stosunki międzynarodowe, bo na tym przedmiocie nauczycie się, jak pozyskiwać środki zewnętrzne na realizację projektu w ramach współpracy transgranicznej. Zapraszam Was do instytucji, która realizuje takie projekty i w której pracuję jako dyrektor biura. Gwarantuję Wam, że umiejętności pozyskane zarówno w ramach zajęć z przedmiotu Zarządzanie projektami współpracy transgranicznej, jak i w ramach praktyk, które będziecie odbywać, mam nadzieję, w Fundacji Inicjatyw Menedżerskich, przydadzą Wam się w Waszej przyszłej pracy.